Siemanko, witōm wŏs z kolejnego ôdcinka na kanale Świat Hanysa. Ôd dłuższego czasu pisaliście mi, jak sie zaczęła moja przygoda z YouTube'em. Interesowało wōm, czym nagrywōm do wŏs i na czym mōntuja filmy. Także nadarzyła sie ôkazja, żeby do wŏs nagrać taki film. Także zapraszam do ôglōndania. Skōnd sie wziōn pomysł na nagrywanie na kanał YouTube? No i widzicie, to jest bardzo dobre pytanie, bo jŏ do tyj pory niy wiym skōnd. No właśnie, skōnd? Tak naprawdę to niy wiym. Powiym szczerze, ôd dłuższego czasu ôglōndōm kanały na YouTube, mōm takie swoje ulubione kanały i powiym szczerze, ôglōndając te kanały, niy było to w mojej głowie, że jŏ kiedyśkolwiek byda nagrywoł, że po prostu ich ôglōndōm, żeby później coś swojego nagrywać. Niy, w życiu tak niy było. Po prostu prziszoł taki pomysł tak ogólnie znikąd. Wstołech któregoś dnia rano i stwierdziłech, kurczę, jeśli ktoś może, to czymu jŏ niy moga? Zebrołech sie, pojechołech do sklepu, kupiłech moja piyrszŏ kamerka GoPro 9, wrōciłech do dōm. Nastympnego dnia spakowałech wszystkie rzeczy, bo stwierdziłech, że nagrōm do wŏs piyrszy ôdcinek i to bydzie piyrszy ôdcinek z nurkowania. Pojechołech 100 kilometrōw, wrōciłech i zgadnijcie. No oczywiście, że nic niy wyszło. A że jŏ jest taki człowiek, że szybko sie niy poddaja, po prostu jak sie czegoś złapia, no to ogólnie ciōngna to dalij. Chociŏż wiym, że niy jest to proste, ale już tam ogólnie znajomi sie zawsze ze mie śmiejōm, że jak jŏ coś wbija pazury, to po prostu niy chca puścić. I tak ogólnie mōm, jŏ sie tam szybko niy rozczarowuja, że coś mi sie niy udaje, to niy znaczy, że trzeba z tego zrezygnować. No i tak ogólnie sie ciōngnie do dzisiejszego dnia. A tak naprawdę, szczerze wōm powiym, to niy wiym. Niy wiym, skōnd sie to wzięło. Tak po prostu, znikąd. I ogólnie mōm takie <laughs> różnego typu ciekawe pomysły. Mōj piyrszy ôdcinek, jaki żech do wŏs ôpublikowoł, bōł z hołd, z widokami. To niy bōł z nurkowania. I powiym wōm szczerze, dobrze, że te miejsce było, jŏ te miejsce dobrze znōm i byłech tam już, kurczę, dobrych pora razy. I tyn ôdcinek, który żech do wŏs nagrywoł z hołd, nagrywołech jakieś, powiym szczerze, chyba ze cztery razy. I tak wōm powiedziałem, dobrze, że to było w miarę blisko, bo tam mōm jakieś 30 kilometrōw w jedna strōna. Bo jakby to było fest daleko, z pewnością bych zrezygnowoł, jakbym jeździł po 100, 200 kilometrōw i co chwila by materiał niy wychodził, no to by była trocha lipa. A tu, powiym szczerze, miejsce znołech i myślołech, że niy muszã jakichś planōw ukłŏdać, a że tak jeszcze sie cofnã, to wōm powiym szczerze, jŏ nigdy w życiu niy nagrywoł totalnie niczego. Mōj piyrszy ôdcinek to była moja piyrszŏ kamera GoPro, na której jŏ zaczōn nagrywać. W wiynkszości zawsze robiã jakieś tam zdjęcia, nigdy niy nagrywołech, może rŏz tam mi sie udało jakiś tam film nagrać spod wody, jak nurkowołech, ale i tak wyszło beznadziejnie.
Także mōj piyrszy kōntakt to bōł właśnie z YouTube'ym, z nagrywaniem i wōm powiym szczerze, niy miołech totalnie pojyńcia, jak to nagrywać. Ôglōndołech ôczywiście na YouTube, jak to sie robi, ale wiycie, popatrzeć na kogoś, a zaczōńć sōm nagrywać, jest bardzo dużo czynnikōw, które wpływają na to, ô których jŏ niy mioł pojyńcia. Pojechołech piyrszy ôdcinek nagrać właśnie do wŏs na hołd. No i niy miołech jeszcze ani mikrofōnu, niczego. Stwierdziłech, że w GoPro jest mikrofōn i bydzie dobrze. Ôkazało sie, że jest inaczyj, po prostu weszłech do gōry, jakiś tam wiater sie zrobiōł, mōj głos bōł gorzij słychać, non stop szeleszczynie, fuczynie i niy wiym, czego tam jeszcze było. No i wyszło jak wyszło, wrōciłech do dōm, poôbejrzołech wszystko, wszystko do wyrzucynia. Stwierdziłech, dobra, jada jeszcze rŏz. Drugim razym pojechołech, już żech ôgōlnie żech sie nastawiōł na to, że musza se piyrszy mikrofōn kupić, także pojechołech se piyrszy mikrofōn kupić. Kupiłech se go, no wszystko już bydzie super, głos bydzie elegancki. Załōnczyłech se mikrofōn, sprawdziłech se w dōmu, żeby niy było, że już nic niy ôglōndōm. Także sprawdziłech se mikrofōn, wszystko działo. No kurczę, bōł jakiś pech, bo kajś mi sie kabel wypiōł i z transmitera. No i jŏ wōm powiym szczerze, niy ôglōndołech filmōw do tyłu. Nagrywołech, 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 bo byłech pewny, że wszystko mi działo. Ôkazało sie, że przijechŏłech do dōm, włōnczyłech kamera, ôbraz bōł, ale głosu niy było. No i kolejnŏ lipa. I tak chyba, tak jak wōm powiedziołech, chyba byłech ze cztery razy w sumie nagrywać tyn piyrszy ôdcinek. Czas lecioł, a niestety jŏ nadal nic niy mioł. I w tym mōmyncie już naprawdę widziołech, że no to niy bydzie już take proste. Także tak to wyglōndała moja przygoda z piyrszym filmym do nagrywania. Pytaliście mie, ile zarabiōm na YouTubie. Powiym wōm tak, niy zarabiōm nic jeszcze. I ôczywiście ktoś może teroz powiedzieć, no to dobra, po co to robisz? No bo to je bez sensu robić, jak z tego nic hajsu niy mŏsz. No niy wiym, powiym szczerze, jŏ to robia, bo to lubia. Chca do wŏs nagrywać filmy, a kolejnōm rzeczōm, jakōm jest na przykład w tym, co jŏ to robia, jest do mie motywacja, którŏ niy siedza w dōma, bo chca do wŏs, ôczywiście niy musza, robia to, bo chca i chca do wŏs nagrać ôdcinek, żeby wōm ôpublikować w weekend. I robia to, bo lubia. I właśnie tak jak wōm powiedziołech, mōm motywacyjõ, żeby wyjść z dōmu, niy siedza w dōma i przykładowo, no bo wiycie, jak pracujecie, przychodzicie tyż zmynczyni. Czasami to tyż jest wymōwka, bo siadŏcie na sofie, no i kurczę, myślicie, a dobra, jestem zmynczōny, dzisiej nikaj niy ida, ja pierdzielã. A jŏ wōm powiym szczerze, jŏ mōm takõ motywacyjõ, dobra, kurczę, wiym, że musza do wŏs nagrać ôdcinek, chca do wŏs nagrać ôdcinek, także pakuja manele, zbiyrōm torba i jada w trasa coś do wŏs nagrać. I rzadko siedza w dōma i właśnie tu jest w tym przypadku fajnie. I motywuje mie tyn YouTube, żeby do wŏs to nagrywać i w ôgōle praktycznie niy siedza w dōma. I to jest właśnie fajne. To, że jŏ na tym teranie zarabiōm, może kedyś byda zarabioł, a wōm powiym nawet, jeśli nic z tego kanału niy wyjdzie, to wōm powiym szczerze, jŏ podchodzã do tego tak, że Kiedyś może moja córa lub ôd nij dzieci ôbejrzōm, jakigo <laughs> gupigo dziadka mieli czy ôjca, i bydzie mogła se mie córa czasami popatrzeć, jak już w sumie kiedyś mie niy bydzie. A wiycie, jak to je. Ze zdjyńć, dobra, wszyscy mŏcie albumy i powiedzcie, ile je ôglōndŏcie, a mōm nadzieja, że to, co ôgōlnie nagrōm, to zachowie sie na tym i tak szybko sie to niy zniknie, także nawet jeśli z tego kanału niy bydzie jakichś piniędzy, czy to sie tak jakoś tam niy rozwinie, zawsze jakoś tam bydzie po mie, powiedzmy, takŏ historyjŏ i moja córa sobie bydzie mogła ôglōndać, jakigo gupigo ôjca miała kiedyś. Dlatego tak do tego podchodzã. I tak, żebym powiedzioł, jeszcze motywacja do nagrywania do wŏs filmōw i jŏ ôgōlnie z tego sie cieszã, co robiã. Je to w sumie do mie takie hobby. I tak do tego podchodzã. Czy ciynżko nagrywa na kanał YouTube? Tak, ciynżko. Jeśli robicie właśnie tak jak na przykład w moim przypadku, jŏ chodzã do pracy i nagrywōm, je to ciynżko. Oczywiście, tak jak wōm powiedziołech, jŏ to robiã, bo to je moje hobby, jŏ to lubiã robić. Ktoś, jeśli sie nastawiŏ na to, że, niy wiym, ôpublikuje 10 filmōw i ôn zarŏz z tego, niy wiym, jakie piniōndze bydzie mieć, zapōmnijcie ô tym, niy ma takij ôpcyje nawet. Tak może było 10 lŏt tymu, ale już niy teraz. I dlatego to je właśnie ciynżkie. To niy ma tak, że wōm powiedzioł, że nagrŏcie pŏrã filmōw i ciepniecie robotōm i zarŏz bydziecie żyć z YouTube'a, niy, możecie zapōmnieć ô tym, niy ma takij nawet ôpcyje. Oczywiście niektóre nowe kanały sie szybciej rozwijają, drudze wolniej. Oczywiście, że tak je. Ale zazwyczaj no, je to ciynżko. Jŏ niy mogã ciepnōńć robotōm, no bo powiedziołech wōm, że niy zarabiōm na tym kanale i muszã płacić rachunki, same ône sie niy zapłacōm, muszã jakoś żyć. I dlatego to je ciynżkie. <clears throat> Jeśli mōj kanał by sie rozwinōł, czy jŏ kiedyś ciepnã robotōm i bydã nagrywoł, niy wiym, ôbejrzymy, czas pokŏże. Powiym szczerze, mie robota moja cieszy, jŏ lubiã jeździć autobusami i z pewnościōm nawet jeśli tyn kanał by sie dobrze rozwinōł, jakiś kasa by z tego była, żeby żyć, to wōm powiym szczerze, na pewno by mi tych autobusōw brakowało i niy wiym, czy bych tak ciepnōł robotōm, bo w jakimś tam sensie by mi brakowało tych autobusōw. No na dłuższōm meta pogodzić te dwie rzeczy tyż je ciynżko, jŏ niy powiym, że niy. Ale tak jak wōm powiedziołech, jŏ niy mōm ciśnienia. Robiã to do wŏs, bo to lubiã i chcã publikować co tydziyń tyn ôdcinek. Je to do mie motywacja, no i tego sie ôgōlnie trzimiã i tak jak powiedziołech, no proste to niy je, ale wōm powiym tak, jeśli by to było wszystko proste, to wszyscy by nagrywali, wszyscy by chcieli miliōny. Niestety tak to niy działŏ i dlatego trzeba sie troszka do tego przyłożyć, żeby cokolwiek z tego było. Może z tego tyż nic niy bydzie, niy wiym, ale do nojprostszych rzeczy to niestety niy należy. Pytaliście mie, czy robiã sobie plan, jak jadã coś nagrywać. Powiym szczerze tak, Zazwyczaj robia sobie plan, przeważnie jak robia jakeś wyjazdy, właśnie za niedługo bydōm mie czekać dobre, fajne, fajne wyjazdy i już jakiś tam plan se robia, ale wōm powiym szczerze, zazwyczaj wychodzi tak, że nawet po zrobiyniu tego planu przijyżdżŏcie na miejsce, no bo jŏ nigdy w tym miejscu niy bōł, no i ôkazuje sie, że cołkiym inaczyj, no i niestety wszystko, cały plan idzie w łeb i niestety wszystko trzeba na nowo ukłŏdać. Czasami nawet niy ma na to czasu, no bo jak już jesteście w jakimś miejscu, powiedzmy tak, że bōł teroz niedŏwno w Rzymie i ogólnie żech sie tyż jakiś tam plan zrobiōł, prziszołech na miejsce, w ogóle sie wszystko ôkazało inaczyj, teroz trzeba było wszystko w głowie poukłŏdać inaczyj. Oczywiście coś tam żeście sie już przygotowali, ale no niestety tak <laughs> to niy wychodzi. Ale tak, ukłŏdōm plan, prōbuja przinajmnij coś ułożyć. No nojgorzij właśnie sōm, jeszcze jak jada w jakeś, powiedzmy, miejsca, które jŏ już tam bōł i chca do wŏs to nagrać, to mōm to w głowie, wiym, jak to mniyj wiyncyj wyglōndało i moga sobie coś ułożyć. A nojgorzij jak jada właśnie w miejsca, w których nigdy w życiu niy byłech, no i właśnie ciynżko coś poukłŏdać w głowie, nawet szukajōnc na Google, no naprawdę je to ciynżko ôgarnōńć. No i tak jak wōm powiedziołech, przijyżdżŏcie w nowe miejsce, no i ôkazuje sie, że je lipa, no bo coś tam se zaplanowołech, wyszło cołkiym inaczyj. No niestety z tym planym je troszka ciynżko tak to ułożyć. Mōm małego towarzysza do nagrywania ze mnōm na YouTube. Przywitej sie, Tosia, z widzami. <laughs> Tak, montaż. Jak mōntuja filmy? Niy mōntuja, że tak powiym. Powiym wōm, poznŏłech kolegi właśnie u mie w tyj firmie, w tyj ôbecnyj, której robia. I jak żech zaczōł, jak żech mu powiedzioł, zacznã nagrywać na YouTube i no szukōm kogoś, fto mi to ôgarnie. Właśnie kolega mōj Robert stwierdziōł, że padŏ: dobra, to możymy to razym robić i bydzie mi to mōntowoł. Bo powiym mu szczerze, mōgłby to ôgarnōńć, ale tak jak wōm powiedziołech, robota, YouTube, jeszcze mōntaż, jechać kajś nagrywać, je tego ôd grōma roboty i powiym wōm szczerze, no ciynżko by mi było to ôgarnōńć, je tego po prostu za dużo, no i stwierdziłech, że musza kogoś znojś, żeby mi to mōntowoł. No i dobrze, że sie Robert zgłosił, no bo powiym szczerze, jakby niy Robert, Tosia, jakby niy Robert, to tego kanału do wŏs by niy było, niy byłoby takij nawet ôpcji, żeby to po prostu nagrywać i mōntować i wszystko narŏz. Tak jak wōm powiedziołech, je tego po prostu za dużo na jedna ôsoba, żeby to wszystko ôgarnōńć. Oczywiście inni youtuberzy, którzy już tam dugo nagrywajōm, majōm swoich mōntażystōw. Dobrze, że mi sie udało z Robertym dogodać i mōmy taki swōj układ i Robert mi ôgarniŏ w ogóle te filmy. No, powiym szczerze, samymu to by mi było bardzo ciynżko. Także tak wyglōndŏ <laughs> montaż moich filmów. Pytaliście mnie, ile trzeba pieniędzy zainwestować, żeby cokolwiek zacząć nagrywać. Ja wam powiem szczerze, w moim przypadku, oczywiście nie wyłożyłem tego ôroz, ale w moim przypadku już poszło jakieś 5000 euro na to. No nie mało, ale oczywiście wy tyle nie musicie inwestować. Możecie kupić sobie kamerkę jakąś GoPro. Oczywiście musicie dokupić mikrofon, no bo bez tego mikrofonu ten głos będzie troszkę kiepski. Jakiś uchwyt. Teraz musicie kupić taki transmiter. Ja wam to wszystko za chwilę pokażę, bo wam pokażę, bo pytaliście mnie, kolejne pytanie, jakie było, jakiego sprzętu używam, także ja wam to wszystko pokażę, ale teraz mniej więcej wam tak powiem. Musicie mieć transmiter taki, który podłączycie do waszego GoPro, do mikrofonu, także to jeszcze musicie mieć. No i ogólnie, co tam jeszcze? No i w sumie jakiś laptop, no bo na czymś to trzeba montować. No i w sumie to jest całe wydatki na ta chwila. Nie musicie jakichś tam mega rzeczy drogich kupować. No bo w sumie po co? Ja już tak jak wam powiedziałem, nagrywam półtora roku i troszkę tego sprzętu się nazbierało. Ale tak jak wam powiedziałem, na początku kupiłem sobie kamerka GoPro dziewiątka i no na ten czas to bo w sumie to była chyba dziesiątka była, no to w sumie to żech tak jedna do tyłu kupił. No albo nówka żech ją kupił, no i tak żech zaczął do was nagrywać, nawet w sumie mikrofonu nie miałem. Żeby coś nagrywać, nie trzeba jakichś mega pieniędzy na to udować, tylko pomysły, no i chęci. Teraz wam pokażę sprzęt, jaki do was nagrywam na YouTube. Kupiłem nową torba, bo mam tako ogólnie do kamer, ale już po prostu jest za mało, bo tego sprzętu się trochę nazbierało. Laptop. Tu jest kamerka GoPro 12, którą przed chwilą żech do was nagrywał. I tu jest ta przejściówka, którą podłączycie ten transmiter do mikrofonu, tym kabelkiem. Statyw, ogólnie mam dwa, jeden mam w aucie. Druga kamerka GoPro 11. Powerbank, bo to będziecie potrzebować, żeby doładować wasz sprzęt, jak będziecie kajś jeździć. Uchwyt. Obudowa do nurkowania do GoPro. Tu są jakieś akcesoria do GoPro. Gimbal do telefonu, żeby była lepsza stabilizacja. Dron DJI Air 2. To jest ogólnie mój drugi dron. Pierwszy dron miałem też DJI, ale to była jedynka. Po prostu odleciał do ciepłych krajów, że tak powiem. Zrobiłem update'a i zaczął jakoś wariować. Nie załapywał poleceń z pilota. No i po prostu odleciał i nie znalazłem już go. Niestety musiałem kupić drugiego. Ładowarka do GoPro. Tu mam w sumie baterię. Trzy.
Mikrofōn, drugi mōm przyłōnczōny do bluzy, mōm dwa mikrofōny, w razie czego ja bych robił jakeś wywiady z kimś, także drugij ôsobie dajã mikrofōn, lepij go bydzie słychać. Tu mōm kolejny mikrofōn z Rode, ôbydwa te mikrofōny sōm z tyj samyj firmy. Tyn mikrofōn kupiłech po to, że jakby, bo tego mikrofōna trzeba ładować, tamtego niy. Także jakby mi tyn pŏd, zawsze mogã używać drugigo awaryjnie. Pilot do GoPro, no i kolejny uchwyt. A tu jest, zarŏz wōm pokŏżã tyn transmiter. Tak wyglōndŏ transmiter. Sorry, że wōm na ôdwrōt pokazujã, ale mōm podłōnczōny teroz do telefōnu i tak widzicie, ta wskazówka chodzi, jak gŏdōm. Tak wyglōndŏ tyn transmiter, który właśnie podłōnczŏcie do tyj kamerki w tu. Tak ogólnie wyglōndŏ mōj sprzęt po 1,5 roku nagrywania. No tak, widzicie, troszka tego sprzętu sie przez te 1,5 roku nazbierało. Do tego dochodzōm jeszcze światła, które oświetlajōm, jak nurkujã, no bo muszã mieć dobre oświetlenie do wŏs, żeby coś nagrać. Także dokupiłech kolejne lampy do nagrywania. Także widzicie, no troszka sie tego wydatku zrobiło przez te 1,5 roku i dlatego wyszło taki rachunek 5000, może już tam je nawet pōnad 5000, ja taki no średnio żech w sumie powiedzioł. No uważōm, że to niy sōm złe wydane piniōndze, bo robiã do wŏs to, co lubiã, i w sumie chyba to je nojważniyjsze, że mie to cieszy. Także tak to wyglōndŏ z YouTube'ym. Tak żebym powiedzioł, jeśli chcecie coś nagrywać, niy musicie wydawać tyle piniyndzy ôrŏz, bo jŏ wōm to pokŏzoł, ale tak wōm powiedzioł, jak jŏ niy wydołech te 5000 ôrŏz, to sie po prostu zebrało z tych 1,5 roku nagrywania, także niy ma tak źle w sumie. Skōnd sie wziyna nazwa Świat Hanysa? Już wōm tłumaczã. Hanys, ogólnie jestem ze Ślōnska, tak jak słyszycie, tego sie niy dŏ ukryć. Dużo ludzi mie nazywało Hanys, dlatego wyszło Hanys, a świat, bo zawsze chciołech zwiedzać dalekie zakōntki świata. Tyn kanał tyż to je mojōm motywacjōm, żeby wiyncyj świata zwiedzać. I tak ogólnie wyszła nazwa Świat Hanysa. Jŏ wiym, że pokazujã wōm tyż wiyncyj rzeczy niż tylko, powiedzmy, podróże i nurkowanie, ale ogólnie chciołbym pokŏzać to, co jŏ mōm w głowie i czym sie interesujã. To znaczy, jŏ tam za dużo w tyj głowie niy mōm, ale chodziło mi ô to, żeby pokŏzać, co mie nojbardzij interesuje, czym jŏ sie interesujã, może wŏs to tyż zainteresuje. I taki ogólnie bōł poglōnd na tyn kanał. Dużo ludzi mi pisało, czymu jŏ niy gŏdōm 100% po ślōnsku. Niy gŏdōm typowo po ślōnsku, to znaczy gŏdōm po ślōnsku, ale chodzi mi ô to, że niy używōm 100% słōwek ślōnskich ze wzglyndu na to, że tyn kanał tyż bydōm ôglōndać ludzie z cołkij Polski i niy kożdy rozumie 100% słōw po ślōnsku i niy bydzie siedzioł nad słownikiym i tłumaczył se, ô czym tyn człowiek w ôgōle gŏdŏ, bo jŏ nic niy rozumia. Sōm kanały, które sōm prowadzōne tylko po ślōnsku, a tu niy w tym kanale ô to chodziło. Chodziło ô to, żeby wōm pokŏzać, czym jŏ sie interesuja i co ôgōlnie mōm w głowie. No i takŏ rada do wŏs. Jeśli żeście sie zastanawiali kiedykolwiek, żeby nagrywać na YouTube, czy robić cokolwiek, po prostu rōbcie to. Dostōńcie takigo impulsu i jak żeście już zaplanowali coś, a boicie sie, a może to niy do mie, a może ktoś mie z tego wyśmieje, a jednak niy wiym, czy sie do tego nadaja. Niy myślcie tak, po prostu rōbcie to. Ludzie zawsze sie bydōm z bele czego śmiŏć, po prostu trzeba prōbować i takie je ôgōlnie moje podejście. Wszystkigo trzeba prōbować. A nojgorsze je to, że sie zastanawiŏcie. I to je właśnie źle, bo potym tracicie właśnie czas. Wiadōmo, czas leci, no i z czasym możecie powiedzieć: „Kurczę, no jednak mogę spróbować”. No właśnie. Trzeba po prostu prōbować. I to je nojważniyjsze. Jŏ wōm powiym szczerze, jeszcze pōłtora roku tymu, jakby mi ktoś powiedzioł, że jŏ byda nagrywoł na YouTube, by powiedzioł: „Weź ty sie puknij w gowa”. A widzicie, piyrszŏ publikacja była pōłtora roku tymu, dalij to do wŏs robia. Może sie tam kōmuś to niy podoba, niy wiym, średnio mie to interesuje. Ôgōlnie robia, bo to lubia i tak do tego podchodza. Także jeśli żeście sie zastanawiali, po prostu to rōbcie, a niy patrzcie na innych, ino rōbcie to, co lubicie. W tym ôdcinku już bydzie wszystko. Mōm nadzieja, że mōj filmik, jak zaczęła sie moja przygoda z YouTube'em, wōm sie podoboł. Także jeśli żeście jeszcze niy zasubskrybowali, zasubskrybujcie tyn kanał, to bydzie moja motywacja do nagrywania do wŏs kolejnych filmōw. Łapka w gōra, miłe widziane komentarze. Także pozdrawiam wszystkich, życzę wam miłego weekendu i zapraszam do kolejnego filmu. Pozdro!